Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Zeta, to jest kolejna zapowiedź live'u, dzisiaj już dziewiąta, czyli dziewiąty live już e, będzie. Oczywiście linka do live'u macie w opisie. No i tak, live odbędzie się o godzinie osiemnastej i potrwa około do godziny dwudziestej lub dwudziestej pierwszej. E, zobaczymy, jak wam będzie się podobało, czy będzie klimatycznie oczywiście, e, to wtedy go przedłużymy. No i tak, będziemy może wbijać ten osiemdziesiąty level, zobaczymy jeszcze gdzie i co porobimy. No i cóż, mam nadzieję, że będziecie, jeżeli ktoś będzie tak na sto procent, proszę, aby napisał w komentarzu, że będzie, bo wtedy mogę sobie zobaczyć, ile tak będzie e, średnio osób. Na poprzednim live'ie było tak około czterdziestu do pięćdziesięciu osób, było naprawdę fajnie, więc jak, jak ktoś chce po prostu e, się troszeczkę pobawić, miło spędzić wieczór, to oczy-, oczywiście zapraszam na live'a. No i tak jak wspominałem, live będzie się o osiemnastej, linka oczywiście macie w opisie. No i cóż, do zobaczenia na live'ie.